Hej, tu Madzia i Karolina.
Cześć wszystkim.
Moja work bestie. Słuchajcie, dzisiaj spotykamy się trochę w nietypowych okolicznościach, ponieważ Łukasz ostatnio wspominał o nożu dla osoby, która zamówi jaką największą ilość wędlin i otrzyma oto ten super nóż z centrumnoży.pl. Mianowicie paczka wędruje do pana Stefana z Rzeczników i dzisiaj będziemy kosztować specjałów, które zamówił pan Stefan. Karolina, może spróbujesz kawałeczek? Ja też. Ja spróbuję karkówki pieczonej. Karolina smakuje łopatki pieczonej. Bardzo pyszna, soczysta. Co powiesz, Karaja?
Przepyszne.
<laughs> I wiecie co? To jest specjał mojego męża. Biała kiełbasa. Uwielbia wprost białą kiełbasę. W żurku, który gotuję oczywiście sama ja. A twój mąż?
Też zapewne lubi.
<laughs> Pozdrawiamy was, chłopcy! Mamy też jeszcze w tej paczce szynkę z tłuszczykiem. Jak widzicie, dość gruba warstwa tłuszczu, która jest soczysta. Karolinka, spróbujesz? Rzeczywiście, nie? Smaczne. Zresztą jak wszystkie nasze produkty. Wszystkie uwielbiamy, promujemy i serdecznie Was pozdrawiamy, a szczególnie pana Stefana.
I zachęcamy do zakupów.
Na sklep mięsny.com.